Otóż wszyscy mają z tym zasobem kolosalny kłopot. Po pierwsze, rynki finansowe. Rynki finansowe, które są w stanie dość dobrze wycenić wiele różnych rzeczy, łącznie z ryzykiem, nie umieją wyceniać wiedzy. Wiedzę wyceniają histerycznie, albo przewartościowują, albo niedowartościowują, ponieważ nie ma na dobrą <laughs> sprawę dobrych metod oceny wartości. I z tego wynika bardzo trudna rzecz, mianowicie, że trudno jest powiedzieć, jaka jest racjonalna granica inwestycji w wiedzę. Ile warto zainwestować? Można powiedzieć tak, że w praktyce to się robi w ten sposób, mianowicie, że się podgląda konkurentów. Się inwestuje mniej więcej podobnie. Trochę więcej, jeśli chcemy ich przebić, trochę mniej, jeśli nas nie stać, ale nie możemy od tej linii odstać. Wiedza ma jeszcze <laughs> jedną rzecz, mianowicie w związku z tym, że nieokreśloność własności, to wiedza jest zmagazynowana w różnych miejscach, ale najczęściej jest zmagazynowana w ludziach. Ponieważ niewolnictwa nie ma w większości, na szczęście, na świecie. W związku z tym, jak człowiek odchodzi, to razem z nim odchodzi wiedza. I ta wiedza jest do kupienia na rynku. Także z tym mamy pewien kłopot. Jest jeszcze jeden kłopot, mianowicie przymus odnowy. Wiedza ma to do siebie, że szybko się starzeje, a wiedza nieaktualna zaczyna mieć silną wartość negatywną. To znaczy, staje się dla swojego użytkownika i dla swojego nosiciela szkodliwa. Wiedza, która jest przestarzała, która jest niezaktualizowana, jest szkodliwa. A w związku z tym trzeba ją stale odnawiać. Z tego wynika masy najróżniejszych rzeczy, mianowicie taki przymus tego, co się nazywa lifelong learning i tak dalej. No, co do tworzenia wiedzy, oczywiście nie będziemy tego omawiać szczegółowo, ale można powiedzieć w ten sposób, że Najwięcej wiedzy powstaje w wyniku skojarzeń. Kiedy się coś kojarzy na przykład na pograniczu dyscyplin, na pograniczu na przykład biologii i chemii, na pograniczu psychologii i informatyki, na pograniczu i tak dalej, i tak dalej. Czyli wiedza, nowa wiedza powstaje w wyniku zderzeń istniejących zasobów. I po to, żeby takie zderzenia mogły mieć miejsce, no to trzeba sobie powiedzieć, że potrzebna jest ogromna swoboda myśli, wypowiedzi, tworzenia, eksperymentowania i wielu różnych rzeczy. Do tego potrzebna jest ogromna, ogromna tolerancja na inność, na odmienność, na inne myślenie. Otóż, proszę Państwa, model biznesu to jest to, co to jest recepta na zarabianie pieniędzy. Otóż zarabianie pieniędzy może być oparte na bardzo różnych podstawach. Na przykład można sprzedawać bardzo tanio maszynki do golenia, a bardzo drogo to, co się ładuje, prawda, do nich. Można zarabiać na usługach bardziej niż na produkcie. I trzeba sobie wyraźnie odpowiedzieć na pytanie, na czym chcemy zarabiać pieniądze. Na przykład, jeżeli mamy restaurację, to na czym chcemy zarabiać? Na jedzeniu czy na alkoholu? Na wystroju czy na lokalizacji? Na szczególnych cechach, na klienta, na tym, że mamy szczególnego rodzaju klientów, czy jeszcze na czymś innym. Każdy świadomy przedsiębiorca, biznesmen musi to wiedzieć i w ten sposób tworzy się model biznesu.
Ludzie bywają mniej lub bardziej inteligentni. Otóż inteligencja to jest zdolność do autorefleksji. To znaczy umiejętność korygowania samego siebie i refleksji nad sobą samym. To jest cholernie istotna rzecz. Jeżeli ktoś siebie traktuje bezrefleksyjnie, no to w zasadzie jest to wół. Umiejętność uczenia się oznacza jedną prostą rzecz, mianowicie zdolność do elastycznej zmiany. I tutaj znowu jeszcze raz kłania się problem sukcesu. Mianowicie sukces rodzi przekonanie, że uczyć się nie trzeba, umieć uczyć, budować wiedzę. No i to byłoby tyle, jeśli chodzi o przedsiębiorczość. Nie wiem, czy ja Państwu wiele powiedziałem, ale co wiedziałem, to powiedziałem.
Będziemy otwierać biznesy.
Dziękuję bardzo.